Cześć, nazywam się Kinga, jestem dietetyczką i pasjonatką zdrowej kuchni. Dzisiaj kolejny vlog z cyklu o superfoods i będę mówiła o jednym z najzdrowszych owoców, które rosną w Polsce, a mianowicie o aronii. Aronia pochodzi z Ameryki Północnej, niemniej jednak w Europie też jest uprawiana. W Polsce mam wrażenie, że krzewy aronii są trochę niedoceniane. Pewnie znacie kogoś, ktoś z Waszych bliskich ma na działce krzew aroniowy, niemniej jednak nie sięga się po te owoce tak często jak na przykład po maliny świeżo zerwane z krzaka czy jeżyny, które są też nieco bardziej słodkie niż aronia. Um, Owoce aronii mają dużo tanin, dużo garbników, które też odpowiadają za ten cierpki smak e, i dość kwaśny, także no nie jest dla niektórych to nic przyjemnego do spożycia, ale mam nadzieję, że po dzisiejszym vlogu trochę Was zachęcę do tego, żebyście częściej sięgali po przetwory aroniowe. Aronia znajduje się na dość wysokim miejscu w skali O R A C. Skala O R A C obrazuje produkty, które zawierają największą ilość antyoksydantów. Jeżeli chodzi o aronię, to naprawdę stopień tych przeciwutleniaczy jest bardzo wysoki, więc ochrona przed wolnymi rodnikami również jest wysoka. Także jeżeli chcecie zadbać o swoje komórki, zapobiec ich starzeniu się, no to jak najbardziej e, warto wprowadzić aronię do swojej diety. Ponadto osoby, które mają nadciśnienie tętnicze, również mogą zaobserwować spadek ciśnienia skurczowego i rozkurczowego. I tutaj osoby z niedociśnieniem z kolei powinny uważać, żeby jednak e, tych przetworów aroniowych w ich diecie nie było za dużo. Ponadto osoby, które mają problemy z gospodarką lipidową, czyli hipertry-, hipertriglicerydemię, hipercholesterolemię, jak najbardziej mogłyby aronię wprowadzić do swojej diety. E, tutaj mógłby pojawić się właśnie spadek poziomu cholesterolu całkowitego, spadek trójglicerydów. E, I jeszcze tutaj taka ciekawostka, że mm, aronia wpływa na poprawę, na wzmocnienie śródbłonka i na syntezę tlenku azotu, który uelastycznia naczynia, więc osoby mające miażdżycę no, powinny tę aronię spożywać. Jest to tak naprawdę świetny środek, jeżeli chodzi o wzmocnienie układu krążenia, o poprawę przepływu krwi. Również jeżeli chodzi o choroby wzroku, to aronia jak najbardziej mogłaby znaleźć swoje zastosowanie. Ważna jest tylko oczywiście regularność, a nie spożywanie aronii raz na tydzień, raz na kilka, e, kilka tygodni, tylko pamiętać, należy pamiętać o tym, żeby była spożywana regularnie.
Mam nadzieję, że zachęciłam Was trochę do spożywania aronii i przetworów aroniowych. Najlepiej oczywiście spożywać ją w formie soku stuprocentowego. Konfitury, galaretki i tak dalej będą zawierały dodatek cukru. Jeżeli macie możliwość zrobienia samemu konfitury aroniowej, na przykład z dodatkiem ksylitolu czy miodu, to byłoby naprawdę, naprawdę fajnie. Dajcie znać, czy spożywacie aronię, jeśli tak, to w jakich formach najczęściej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się. Cześć!